Dzień dobry. Znajdujemy się dzisiaj w pensjonacie u pana Artura i pani Basi Nowaków na południu Sri Lanki. To jeden z niewielu polskich przyczółków w Cejlonie. Jest ze mną Basia, założycielka Surfing Villa w Ahangama. Basia, jak chciałabyś zaprezentować Sri Lankę i swój pensjonat dla naszych rodaków?
Przede wszystkim mamy wspaniałą pogodę cały rok w zasięgu ręki. Znajduje się również bajecznie przepiękna plaża z turkusową wodą o temperaturze dwudziestu ośmiu stopni cały czas, cały czas.
Wow!
Nasz pensjonat znajduje się naprzeciwko The Rock.
A co to jest The Rock? Możesz mi coś powiedzieć na ten temat?
The Rock jest ciekawostką na Sri Lance, bo znajdują się na niej trzy spoty na jednej plaży. Dla zaawansowanych, średnio zaawansowanych i początkujących surferów.
Powiedz coś o waszym pensjonacie. Znamy się jakieś dwanaście lat, ja pamiętam.
Zaczęło się od pomysłu, skończyło na czynie. Obecnie mamy dziesięć klimatyzowanych pokoi z ciepłą wodą, kamiennymi łóżkami. Wszystkie pokoje są po generalnym remoncie. Mamy duży basen, ogród pełen egzotycznych drzew, krzewów, w tym wiele owocowych, jak również mnóstwo ziół i warzyw, które używamy do przygotowania posiłków dla gości. Artur przywozi codziennie świeżo wyłowione z oceanu owoce morza i ryby. Wędzimy, grillujemy, a co piątek zapraszamy na pizzę Surfing Villa. Drodzy Państwo, a my zapraszamy do Surfing Villa na wspaniałego grilla, barbecue i zimne piwko. Lajani.